Siema, z tej strony Shaleigh i zapraszam was na kolejną grę, tym razem Corridor. Wersja demo na silniku Unity. No. O, zmieniło się. Fajnie. Biegamy korytarzem z punktu A do punktu B. Wciskamy sobie przyciski i idziemy dalej. Ciężko nam powiedzieć, gdzie jesteśmy. Może jakaś fabryka, może jakiś pipidówek kolejny. Nie wiem. O. Teraz się przenieśliśmy gdzieś na dół. Fajnie. O, wyszliśmy na zewnątrz. I tak jeszcze wiele razy w kółko. Co, zdobywamy kraniec świata? No co nam jeszcze autor wspaniałego zaserwował? Tym razem może jeszcze wyżej musimy się wznieść. Jak na taką grę to wersja demo to jest bardzo długa. Spodziewałem się jednego góra, dwóch korytarza i bye bye. Jak to wszystko można już na pamięć spamiętać. O, psikus. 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 No to jak?
Ja nie jestem pewien, czy powinienem tutaj być. Ło. Ło. Fajnie! Zwiedzimy sobie naszą fabryczkę od dołu. Już spadliśmy. Trzymamy się dalej. Coś się dzieje? Nic. No to nic. I na tyle w tym temacie.